No co tam? Kochany jesteś. dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, można powiedzieć początek majówki. A jeszcze a propos majówki, to ja mam jeszcze jeden komunikat, że mamy apartament wolny od drugiego maja, gdybyście chcieli.
No.
Dwupokojowy, pięćdziesiąt metrów kwadratowych w Zakopanem.
No.
Zapraszamy do kontaktu.
I pięknie.
I pięknie. No, macie chwilę na zastanowienie, ale tak dosłownie chwilę.
No dzisiaj to jesteś wkurzająco męczący, <clears throat> piesku, bo...
No nie wkurzający, męczący, tylko dzisiaj właśnie zachęciliśmy, a on nie ma umiaru żadnego.
Ale już się z nim niuniałam, przytulałam, a on właśnie nie ma umiaru. Już, wystarczy.
No ale jak mu wytłumaczysz? No weź mu wytłumacz, no.
Wystarczy.
Weź mu powiedz.
Idź już, połóż się obok.
Właśnie on nie ma takiego zwyczaju, żeby się... On zawsze musi aktywnie, nie?
Nie, on właśnie...
Trzeba go głaskać.
Tylko się spojrzy na niego, to od razu zaczepia.
Tak. Podnosi rękę. Mhm. No nie ma, że se leży. Jego trzeba głaskać po prostu.
Hmm. Ale już! <laughs> Niuniu.
I łapę już ci położył, czy nie?
Słucham?
Mnie to tak zawsze łapą dociska.
Tak, ale już mnie ośliniłeś całą, no. Nie lubię tego ślinienia. Już wystarczy.
O, czesanko już widzę.
Wystarczy!
Się szykuje u pana.
Odejdź. Nie, już!
Mhm. Dobrze, dobrze, dobrze. No kocham cię tak samo.
Ale trzeba uważać z tymi buziakami, bo jak mnie palnął wczoraj, to mnie...
Bo on jest jak palnie, no. Wiem. A on czasami całą głową potrafi tak, wiesz, podnieść.
Mam to...
<clears throat> No bo on chce widzieć wszystko. No zobacz, no.
No wiem, ale zobacz, jaki szybki, no. I silny jeszcze przy tym.
<laughs> O, ale będzie fota. <laughs> No i co zrobisz? Ugryziesz?
No uruchom tą rękę. <laughs>
Zobacz, patrz. Patrz, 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 patrz.
No ja już znam cię.
Zobacz, co zrobi, patrz.
No podnoś, ale cię oślinił, fuj.
<laughs> Co mam? No gdzie? Tu, tak? O.
Mhm.
Są sprawy ważne i ważniejsze.
Już tam zostań.
Oczywiście.
Nie.
Dobra, wypiłem już drugie wiadro kawy, to trzecie chyba niekoniecznie, nie?
Nie, już drugie nie, nie powiem.
A dawno nie piliśmy w tych wiadrach takich bolesławcowych.
No ale jak się wychodzi na, na, do ogrodu, to nie będę sobie w filiżankach pykać co chwilę.
Jasna sprawa, oczywiście.
No to tak. Zdałam sprawę z tego, że to w sumie dzisiaj to trzeba sporo rzeczy zrobić, jeśli mamy wyjechać jutro.
Mhm.
Tym bardziej mi się nie chce nic.
Eee, tak. Muszę z Władkiem jeszcze jechać na badanie techniczne.
Mhm.
Ucieszy się. Będzie zajarany.
No, na pewno.
Bo jedziemy Toyotą, tak? Ta B M A to w ogóle stoi kompletnie. Trzeba jakieś zadanie wymyślić.
No chyba, że B M jedziemy.
No ale wtedy jesteśmy ograniczeni co do gadżetów, nie? No same rolki, pomyśl, jak włożymy, to już...
Jakie rolki do Jastrzębiej Góry? Po co no?
A nie, dobra, rolek nie bierzemy do Jastrzębia.
Już myślałam, że naprawdę to zrobię.
<clears throat> Do Borska bierzemy rolki.
Tak.
Z drugiej strony, jak już jest ta Toyota, to chyba wygodniej jest nią jechać. No drożej niestety, ale cóż.
No wygodniej, wygodniej, bo się nawet do tyłu wszystkie tam swoje rzeczy ładują i, i luz. Chociaż wiesz, no i tak bierzemy ograniczoną ilość rzeczy, bo miejsca w tych naszych mieszkaniach nie jest za dużo, tak żeby się tam nagle, wiesz...
Szczerze mówiąc, to byśmy nawet i miniakiem pojechali, już to robiliśmy nieraz. <clears throat> Żaden problem.
Nie, ale chciałam im wziąć jakieś takie rzeczy, żeby na dwór sobie brali, wiesz, yy, piłki jakieś.
No pewnie. Piłki, no właśnie, no to wszystko tutaj na Toyotę wskazuje.
Możesz usiąść już i przestać mi się kręcić pod nogami.
Weź no. Ugryź, usiądź. Podwójny komunikat.
Zajrzyj sierści. I tak zostań.
O i tak, no leż tak, leż tak, leż tak, o. Umiesz? Nie, nie umiesz.
Nie umiem już. Przecież narwanego psa kupił.
<laughs> Najlepszą sztukę wziąłem przecież.
No wiem, wiem. Już zostań tak, zostań.
Poleż, poleż, bez ruchu, o. Tak się połóż.
Nie, nie, on nie umie tak, nie, nie ma zręczności.
Nie da rady. Dobrze, że pusty. Nie bój się. Dobra, poleż, poleż. Mhm. Masz rękę. No. cztery sekundy, pięć, sześć, siedem, osiem, tak.
Ja się boję czasem patrzeć na niego, bo się tylko za załapię, że się patrzę na niego, to idzie.
<clears throat> Bo on od razu, tak, idzie do głaskania. I wtedy już nie ma zmiły.
Mhm. No, ale jest przyjemnie. Naprawdę.
Mhm. Jest ekstra. Laptopa sobie tutaj muszę przynieść, bo cały dzień będziemy siedzieli tutaj, nie?
Mhm. Mam sporo mięsa w lodówce. Myślę, że je upiekę i weźmiemy ze sobą upieczone tam.
Uuu, pięknie. Bardzo mi się podoba. Takie nasze mięso.
Bo tam tylko sobie odgrzejemy i...
<clears throat> No mikrofala tam jest nawet w jednym.
No też można, no ale już będzie upieczone, o to mi chodzi, no nie?
No. No dobrze. Dobrze, dobrze. No widzisz, da się spokojnie poleżeć, no ale ręka musi cały czas chodzić tutaj.
Nie weź, bo to cała sierść na mnie właśnie leci.
Oj, oj, oj. Jak ci w domu z kota leci, to ci nie przeszkadza, albo w domu nie widać.
No jest mniejsza, no przecież on to ma takie włosy, że...
No ale takie przynajmniej lepiej się zbiera niż tamte małe kota.
Co nie?
Mhm.
Czekaj, ale to... A, widzisz, do Borska to już będzie komplet dobrych rowerów.
Tak.
W razie czego. Tak, to mi się podoba. <clears throat>
No inaczej, to ona przecież Matylda to by nie chciała jechać w ogóle bez roweru.
No. Wiem. Fajosko. A dzisiaj z Władkiem mamy kursik do majsterka. Może pojedziemy na ten przegląd faktycznie. Żeby już było ze łba. Co nie?
No.
To chłop będzie zadowolony. Później będzie się skręcał swoją wkrętarką te rolki. Będzie podjarka.
To gitarka.
Podjarka, gitarka, no.
No dobrze. Jeszcze chwilę sobie tu posiedzę i idę jednak do domu. Zająć się czymś i już.
Co ty tam masz? A, na ślimaku znowu się położył.
I co, masz ślimaka w sierści?
No przecież <laughs> zgniótł go i go wtarł w ten.
Fuj.
A to ciągle to robi. Teraz to są małe, ale później są takie duże, wtarte w sierść. Muszą się skruszyć i odpadają same.
<laughs> Jezu, ale jesteś obleśny, Ugryź.
No co? Z czym?
Nie mogę już umijać tych ślimaków, no ja to tak.
A on nawet nie wie przecież. O, kończę, bo znowu ktoś dzwoni.